Cześć, dziś przychodzę do Was z testem. Będzie to test podkładu z Max Factora Facefinity i tu będzie podkład 3 w 1, czyli baza, podkład, korektor w jednym produkcie. Ja już ten podkład używałam przez długi czas, mogę Wam troszeczkę o nim powiedzieć. Kupiłam go na promocji w Rossmannie, minus 49%. Wtedy bardzo się opłaca, ponieważ zapłaciłam za niego jakieś 31-32 zł. Bez promocji kosztuje ponad 60 zł stacjonarnie, ale myślę, że możecie poszukać w internecie i też znajdziecie w podobnej cenie, jak ja kupiłam na promocji. Co więcej, tutaj jest jeszcze SPF 20, ja mam go w kolorku Light Ivory 40. Ma pompkę, bardzo ładnie wygląda, jest elegancki, buteleczka jest szklana, 30 ml. Bardzo fajny produkt, który, tak jak mówię, już używałam, jestem z niego bardzo zadowolona. Pokażę Wam dzisiaj po prostu, jak sprawdza się na buzi, jak kryje, jak wygląda i troszeczkę jeszcze w międzyczasie o nim powiem. Może zaczniemy po prostu od aplikacji i w międzyczasie coś Wam jeszcze będę. Podkład będę aplikować gąbeczką z H&M-u. Taką gąbeczką, o której Wam już wspominałam w ulubieńcach kwietnia. Bardzo fajna gąbeczka, bardzo duża, mięciutka, fajnie puchnie właśnie pod wodą. Bardzo ładnie naaplikuje się nią podkład, więc dzisiaj też jej użyję, ponieważ tak właśnie używam jej na co dzień i chcę pokazać Wam efekt, który też uzyskuję codziennie. Podkład jest bardzo, znaczy nie bardzo, jest po prostu płynny, delikatnie płynny, ma taki odcień, powiedziałabym, beżowy, nie wpada ani w żółte tony, ani w różowe. Jest to taki ładny, jaśniutki beżyk. To jest troszeczkę za jasny kolorek, jeżeli chodzi o tą porę roku, ale bardziej skierowałam się właśnie, aby mieć go na jesień, zimę. Jeżeli chodzi o teraz, to po prostu konturuję sobie buzię, ocieplam ją pudrem i wtedy fajnie wygląda, więc nie przeszkadza mi w ogóle jego kolor. Jak widzicie, kolor jest jaśniutki, bardzo ładnie wygląda, nie ciemnieje na buzi po aplikacji, bardzo fajnie utrzymuje się przez wiele godzin, dobrze przypudrowany, naprawdę jest w stanie wytrzymać aż do 12-13 godzin w pracy. Zacznę aplikację.
Mam zrobioną jedną połowę właśnie twarzy, pomalowaną. Podkład, mam nadzieję, że kamera to odda, podkład bardzo ładnie ujednolicił ten kolor, bardzo fajnie pozakrywał drobne wypryski. Niestety nie mam bardzo czerwonej skóry, nie mam bardzo dużych zaczerwienień, jakichś wyprysków, żebyście mogły zobaczyć naprawdę ten efekt, który ten podkład daje. Ale myślę, że zobaczycie różnicę. Tutaj jest niepomalowana strona, tu pomalowana. Bardzo ładnie rozświetla buzię, jest lekki, delikatnie się tak lepi przez moment, ale później te uczucie mija. Bardzo fajnie kryje, jak dla mnie, jest taki bardzo naturalny. Nawet jego krycie porównałabym do Revlonu Color Stay. Jest bardzo dobre, ale też podkład nie zapycha mnie, nie zauważyłam, aby z moją buzią stało się coś dziwnego. Nie wysusza skóry, nie zapycha jej, nie zbiera się gdzieś w zakamarkach, w zmarszczkach mimicznych. Nic z nim złego się nie dzieje. Za chwileczkę jeszcze dokończę drugą część twarzy, abyście mogły zobaczyć cały efekt. Tak jak mówię, u mnie ten podkład sprawdza się bardzo dobrze. Krycie możecie sobie stopniować, możecie dokładać go coraz więcej, aby to krycie sobie zwiększyć. Ja dużego krycia nie potrzebuję, bo jak widzicie nie mam problemów z cerą, nic tutaj złego się u mnie nie dzieje, nie muszę tego zakrywać. Jeżeli chodzi o jakieś drobne wypryski, to zawsze używam korektora, jakiegoś kamuflażu i wtedy bez problemu sobie je zakrywam. Podkład, tak jak mówię, używałam go podczas gdy chodziłam do pracy na 12 godzin. Od rana do wieczora bez problemu przypudrowany, pięknie trzymał się na buzi. Jeżeli wycierał się, to gdzieś równomiernie. Jedyną wadą dla niektórych może być to, że ten podkład, jeżeli wybieracie się na jakieś większe wyjście, typu, nie wiem, wesele, komunia, chrzciny, albo po prostu wyjście ze znajomymi i wiecie, że będziecie płakać, będziecie wzruszone, to lepiej uważajcie, ponieważ gdy płaczemy, to od razu po tym podkładzie są ogromne białe smugi na twarzy i wydaje mi się, że tak samo będzie podczas deszczu, gdy nie daj Boże dopadnie nas deszcz w ciągu dnia i pada nam na buzię, to na pewno zostaną mokre smugi, takie białe smugi wytarte na tym podkładzie. To duży minus, ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o krycie i jego całe zastosowanie tego, jak działa, jak wygląda, to naprawdę wielki plus. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, bardzo ładnie się u mnie sprawdza i Wam też mogę go serdecznie polecić. Dokończę teraz drugą część twarzy i za chwileczkę do Was wrócę.
Tak jak wcześniej Wam wspomniałam, że ten kolorek jest troszeczkę za jasny na tą porę, to teraz widzę, że fajnie stopił się z twarzą, nie odcina się bardzo, bardzo mocno, całkiem fajnie się prezentuje, ładnie wyrównał kolor skóry, bardzo ładnie zakrył wszystkie przebarwienia i takie plamki jakieś na mojej skórze delikatne. Za chwileczkę jeszcze dokończę cały makijaż i wrócę do Was, aby pokazać, jak po prostu wygląda już z konturem twarzy i z delikatnym przypudrowieniem. Wracam po skończonym makijażu, podkład współgra pięknie z wszelkimi pudrami. Całość makijażu wykończyłam sobie pudrem sypkim ryżowym z Paese. Jest to taki transparentny puder matujący. Na oczach mam dzisiaj paletkę z Wibo. Wibo Neutral, może kiedyś jeszcze nagram też jakiś jej test na żywo, troszeczkę więcej o niej poopowiadam. Na razie chcę po prostu jej troszeczkę potestować. Jeżeli chodzi o usta, bo zawsze o to pytacie, dzisiaj mam Wibo Million Dollar Lips. Będzie to takie opakowanie numerek 1, bardzo rozchwytywany podczas tej promocji w Rossmannie, 49% taniej. W ogóle nigdzie go nie mogłam znaleźć, kupiłam sobie, później chciałam dokupić jeszcze siostrze, już nigdzie go nie było. Przychodziło też bardzo dużo pań, mówiło, że wszędzie go szuka, nigdzie go nie ma. Jeżeli chodzi o oczy, no to jeszcze mam tusz z Lovely i tą odżywkę z Eveline. Nie robi ona nic szczególnego, ale jest naprawdę genialna jako właśnie baza pod tusz, ponieważ fajnie rozczesuje te rzęsy i później jak aplikuję tusz, to nie są one takie posklejane, tylko fajnie ten tusz po nich sunie, więc fajnie się sprawdza. Jeżeli chodzi też o kontur buzi, który może widać, a może nie, to mam właśnie na policzkach Kobo 308 Sahara Sand, delikatny efekt, taki delikatny efekt cienia, konturowania, a pod oczami korektor z Kobo, tak samo, ponieważ nagrywałam Wam test, za jakiś czas, za kilka dni pewnie pojawi się na kanale. Kochani, no nie wiem, jak Wam podoba się ten efekt, ja jestem z efektu bardzo zadowolona. Podkład fajnie ujednolicił całość cery, fajnie wyrównał kolor, ładnie się prezentuje, fajnie współgra z innymi produktami, nie waży się, nie zatyka porów.
Bardzo długo się utrzymuje, teraz nie jest w ogóle lepki po już właśnie przypudrowieniu. Bardzo ładnie wygląda, nie jest to też taki efekt ciastka, efekt maski. No u mnie spisuje się bardzo fajnie, bardzo jestem z niego zadowolona. Mam nadzieję, że taki test Wam się podobał, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki, trzymajcie się ciepło, pa pa!